Przypominamy o trwającym konkursie Tabliczka dla Ciebie. Tabliczka jest zgodna z systemem informacji miejskiej, który funkcjonuje w naszym mieście.
Dla wszystkich właścicieli domków jednorodzinnych z numerem adresowym nie musi być nazwisko, może być napis Kutno, może nie być tutaj nic. Co sobie Państwo wybierzecie? Wystarczy wziąć udział w naszym konkursie, jedno zdjęcie z Kutna. I proszę się nie martwić, że Państwo macie nieciekawe zdjęcia. Proszę Państwa, naprawdę zdjęcia wszystkie są interesujące. Nawet jeżeli przyślecie do nas zdjęcie swojego własnego domu, na którym chcecie mieć tą tabliczkę, to też spełnia warunki konkursu.
Tabliczki w konkursie nadal czekają. Jeśli Państwo nie zdążą do 15 sierpnia, zdjęcie można będzie przynieść jeszcze we wtorek 16 sierpnia.
Przyślijcie mailem swoje zdjęcie albo przyjdźcie do nas we wtorek po tym długim weekendzie do TPZK od 16 do 19. Przynieście zdjęcie, my sami zeskanujemy, wypełnimy formularz. Jeżeli ktoś nie umie zeskanować zdjęcia, nie ma sprzętu, my to zrobimy na miejscu w TPZK Narutowicza 20. Zapraszamy.
Fotografie można przesyłać na adres mailowy konkurs@tpzk.eu, pocztą tradycyjną do siedziby organizatora Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Kutnowskiej, ulica Narutowicza 20, 99 300 Kutno, z dopiskiem na kopercie Tabliczka dla Ciebie.